Cześć wszystkim, ja jestem Rev i jesteśmy z Patryszją postrzeleni strzałami, ale dobra.
Tak. Bardzo dziwne miejsca, ale okej.
W dziwne miejsca bardzo, ale dobra. E, w każdym razie idziemy sobie teraz do miejsca, gdzie sobie <laughs> wybudujemy dom.
<laughs> Nie znikła jeszcze?
<laughs> Nie, już znikła, znikła, ale, ale to było śmieszne.
Znikła już. A.
Dobra, tam widziałem Endermana, więc ten... E, poczekaj. Według mapki to mamy iść tak wzdłuż rzeki i... Znaczy no, bo my sobie wybraliśmy takie już miejsce mniej więcej. Ponieważ ja mam taką mapkę do tej... Do tej mapy mam mapę, którą też wam dam w opisie w sumie. Czemu nie? Moglibyście sobie zobaczyć i coś tam ewentualnie nam mówić, gdzie mamy iść w następnym odcinku i tak dalej.
Jest wie.
Tam są zaznaczone takie punkty, gdzie są takie jakieś fajne dungeony i...
Creeper. Kryj się dwoje! Dwoje.
Dobra, Patrycja, ale błagam cię, daj mi dokończyć. E... Ogólnie fuck. E, włączyłem już wybuchanie creeperów, ponieważ zaktualizowałem naszego minecraftowego goddammit, kurde w dupę ała, e, tego, serwer ze... Z, e, no nie mogę się wysłowić, Patrycja. Zaktualizowałem serwer na jeden cztery cztery, ale gramy na jeden cztery pięć, więc w sumie nieważne. W każdym razie idziemy sobie teraz do miejsca, właśnie zgubiłem tą rzekę. A nie, dobra. Tu jest...
<laughs> Znowu masz strzałę.
<laughs> Co?
Znowu masz strzałę.
Serious? Oh no. Dobra. Taki gil mi wystaje z nosa, już nie. Dobra. E, tutaj jest wioska, którą już splądrowaliśmy wcześniej, ponieważ pomiędzy odcinkami to zrobiliśmy.
Mhm.
Znaczy generalnie to było coś takiego, że my nagrywaliśmy odcinek i stwierdziliśmy, że nie działo się w nim nic takiego ciekawego znowu, bo tak doszliśmy tutaj, tylko tak splądrowaliśmy i to było bez sensu. A teraz w tym odcinku jak zwykle będziemy sobie e, grasować w nocy razem z potworami i znajdziemy sobie miejsce na nasz domek, który sobie budujemy właśnie w miejscu, do którego się już bardzo, bardzo zbliżamy, bo sobie już takie wybraliśmy bardzo, bardzo fajne miejsce z ładnym widokiem. I o, już się zaczyna ściemniać, więc będzie noc. Więc au, u, u, już to czuję na swojej skórze, tak. Poczekaj. Trzeba by się troszeczkę ubezpieczyć. Kwiatek jest dla ciebie oczywiście. Au, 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 au. Aha, ale ze mnie burżuj. Moje dwa diamenty plus dwa twoje, co zawsze pod koniec odcinka ja je od ciebie biorę, zrobiły się butami <laughs> moimi.
Nie mam już... Dobra. Mam,
Ale oddam ci kiedyś spokojnie. Ale trzeba było nie rzucać. Mm.
<laughs> mam tylko spodnie.
O, tu jest to miejsce. Tylko czekaj. Ja się zajmę. What the fuck, dlaczego on tak szybko zginął?
Mm. Strzeliłam, strzel, strzeliłam w niego strzałą, dlatego zginął.
O, ile ja mam strzał? Pięć. Shit. Mało trochę. Zdrzałą.
Mhm.
Kurde, jak mam... A, to może trafiłam.
E, K S, K S, noob.
O, żal.
No shit. Nie mam strzał.
No
O, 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 o. Jest.
<laughs> Znowu.
Ty, jaki, jaki fajny dźwięk tego. Aha, bo ja pierwszy raz w ogóle sobie zaktualizowałem na jeden cztery i fajny dźwięk jest rozwalania szkieleta.
Ja też.
Szczerze mówiąc.
Ogólnie dawno nie grałam w Minecrafta. Znaczy się w ogóle nie gram, jak nie nagrywamy, bo jakoś nie wiem. E, są ważniejsze. <laughs>
Nie, generalnie do tego odcinka się długo zabieraliśmy, bo albo ja nie mogłem, albo Patrycja. I tak to właśnie wyglądało.
Albo mnie nie było po prostu. No. Nieważne.
Bom, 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 bom. O, o, o. Podglądam creepera od dołu. O.
Dzięki.
Rozwaliłaś ich?
Tak.
Okej. Sorry, że ci nie pomogłem, no ale ja sam też zrywałem bardzo hardo.
Dam radę. Ale chcę świnkę. Dzięki.
O, zombiaga mięsko. W ogóle cieszy mnie to, bo się pojawiłem w najlepszych momentach Anterissa, przynajmniej miałem tam chyba dwunastą pozycję w, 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 właśnie w tym. I w, w opisie wam też dam ten link do tego filmu, jeżeli chcecie. No. Tam na dwunastej pozycji było z mojego Minecraft filozoficznie fragment i... I, no i, no i cieszę się, że tam byłem.
Latająca krowa. Już nie będziesz latać.
Będę miał mięso ze świnki. O, właśnie, co Patrycja jadłaś na śniadanie?
Um, kanapki z nutellą. Tak.
Serious, komercha znowu.
Ale nie...
Boże.
Aha, no tak, Jezu, ale to nie była taka z czekoladą.
Trzeba było powiedzieć z masłem orzechowym.
Dobra, jadłam kanapki z czekoladą. Pum, pum.
Dobra, a ja jadłem e, kanapki z szynką, ale nie pamiętam jakiej firmy.
Ale to nie była e, firmowa czekolada. To była czekolada taka, która nie jest oryginalną czekoladą, ale wszyscy i tak nazywają ją jak nazywają.
A, czyli z Biedronki.
<laughs> Hej!
<laughs> Dobra. Ale wiadomo wszystko, o co chodzi.
Tak.
Dobra. E, po co ja się tu wspinam? Po co? Po co? Po co?
No, a ja za tobą idę.
Po co? Ej, tutaj jest piękne to nasze to. Piękne. Tutaj.
A,
I wiesz, że zanim tutaj e, się wybuduje, aby to musimy ochrzcić to miejsce?
a jak?
I stoczyć tutaj walkę?
Nie.
Tak.
A chyba, że ze świnią, zombie. Aha, okej.
Nie między sobą.
No, no, no. Właśnie tak.
Dobra, tu jest to miejsce. Chyba tak, bo...
Jakie zombie wygląda dziwnie. W ogóle. Tak inaczej. Wygląda jak ten z nosem takim długim, ci co e, wios, do, z wioski są.
No bo teraz są nowe w jeden cztery, Patrycja.
No właśnie.
Zombiaki. To jest to miejsce, tak. Tutaj się wybudujemy gdzieś, tylko jeszcze nie wiemy dokładnie gdzie, ale na pewno coś wymyślimy. Yy, I was nie zawiedziemy. W następnym odcinku już zobaczycie naszą chatkę zbudowaną. Sobie będziemy budować poza odcinkiem. Dobra, Patrycja, jesteś gotowa na stworzenie tego? No, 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 walki.
Tak, jestem. A może pójdziemy tam do tego wodospadu?
Jednak.
Mm, można pójść, tylko najpierw ja bym se powalczył. Ło, o, ro, ro. Yeah. Haha, fuck bitches.
Aj, nie!
Bro, bro.
<laughs> Nie mam miecza.
Yeah. Yeah, serio? Chcesz drewniany ci dam, bo ja nie mam innego.
Zrobić sobie muszę.
Ach.
Ja...
No, dobra.
Gdzie ten miecz? Jest, widzę.
Rzuciłem go tam na trawkę.
W wodzie.
Dobrze, dobrze.
Wiesz co? Dobra.
Patrycja, a co jadłaś na obiad?
Nie do obiadu. Mama dała zupę, ale nie chcę jej.
Serio? Ale... Ale Ksysiu ci ją zjadł.
No chyba tak. Był... No właśnie.
Teraz dopiero zajarzyłaś.
Nie, nie zajarzyłam, tylko nie wiedziałam, jak to powiedzieć jeszcze bardziej efektownie, dlatego już stwierdziłam, że okej, koniec.
Dobra.
Wspinamy się.
E, e, dobra. Nie, nie wspinamy się, tylko płyniemy, Patrycja, wpływamy. Tom, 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 o fuck.
Będzie trudne.
O, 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 o. Uda mi się. Ja, ja wpływam, ja wpływam. Patrycja.
Ja też. No! Spadł.
Co? No ja... O Boże, o Boże, o Boże. Tutaj będzie pewnie coś fajnego. O Boże, o Boże, o Boże. Skrzynka. <gasps> Skrzynka! Skrzynka, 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 skrzynka.
Ja tu nie wyjdę chyba.
Diamond.
Diamond.
Patrz, diamond do ciebie spłynie zaraz. Ciekawe, czy go złapiesz. Czekaj. Płyną do ciebie... Spłyną zaraz do ciebie dwie rzeczy.
Ale jak nie złapę, to go stracimy normalnie.
Trudno.
<laughs>
Czekaj. O, o. <laughs> Masz czy nie?
Nie!
<laughs> To ja go tutaj...
Płynę do góry.
To ja go tutaj wezmę.
Może zdążę, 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 zdążę.
Ej, zgubiłem tego diaksa. <laughs> Nie ma go.
Nie! Ale ja tam idę. To by był bardzo śliczny dom ze ślicznym widokiem.
O, jest, jest diament. Dobra.
O!
Dobra, a ja... ja...
Zostawiłeś na mnie kwiatek?
Tak!
Chciałam.
Stawiłem kwiatka, ale trzeba by Patrycja powalczyć sobie. Bo... Bo nie ma akcji w tym filmie. O, więcej akcji!
O, patrzcie, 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 patrzcie!
Więcej akcji! Trz.
Uwaga!
Więcej akcji!
Czy widzisz mnie?
I need action! Co?
Widzisz mnie? Będę skok do wody na główkę.
Dawaj szybko, bo mi zaraz coś wysadzi od tyłu. No.
Trzy.
Znaczy, wysadzi od tyłu, jak to brzmi.
Uhu! Pół.
Dobra.
A, nie, nie, nie było takie efektowne, jak chciałam.
Bro, yeah, yeah.
Fuck you. Dobra, bijemy się.
Co ja speed teraz?
Hardo. Hardo. Ho. Się nie mogę doczekać, aż będziemy enchantować itemki. O, fuck, fuck, no, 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 no. O. Nie mam miecza.
Już się patrzą na mnie, ty, ale ja już... Uwaga.
Ty, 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 o, po co, po co ja robię crafting, skoro przecież...
Uwaga! No chodź, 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 chodź.
Ach. Patrycja. Cichutko. W ogóle zabrałem bratu monitor i mam teraz dwa.
Może...
<laughs> A jestem po prostu szczery.
<laughs>
I w ogóle przed chwilą on przyszedł do domu i, i się drze do, i się drze do mamy, że nie ma monitora. I wtedy moja mama powiedziała, że ja nagrywam, <laughs> że ja nagrywam i żeby przyszedł do mnie potem.
Komputer.
<laughs>
<laughs>
O, ale farm.
Nie, nie, nie. Czy to słychać, bo ktoś zaczął wiercić?
O, o. Nie wiem.
Ty nie słyszysz, więc spoko.
Fuck, fuck. Ja nie słyszę, ale zobaczymy, jak tam widzowie będą to słyszeć. O, o, Patrycja, no walcz! Walcz też ze mną! Znaczy nie ze mną, tylko, wiesz.
Dobrze. E...
Nie, nie ze mną, tylko tak koło mnie, o. Jest. Tak, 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 tak. Na sto procent. Jemy.
Om, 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 om.
Jemy. Ha, jemy. Jemy. O, jemy.
Om, om.
Jemy, jemy. O, bijemy. Ej, w ogóle zauważyłem, że tak fajnie to w ogóle wszystko wygląda tutaj na nowym Minecrafcie.
No.
I w ogóle będziemy mogli sobie zrobić taki epicki domek, epicki domek, że o, o.
Będzie taki, taki duży. Tu, tu, tu.
O, o.
Tu będzie, tu gdzie stoję, z wielkim widokiem na wodospad.
Będzie. A ja mam fajny już plan na ten dom, to ja ci pokażę, gdzie on będzie.
Okej. Okej. Bijemy się.
Ale zobaczymy, czy się jeszcze z tym zgodzisz, ale no. Myślę, że, że tam będzie dobrze, tam gdzie chcę. Eee, Okej. Chyba noc się skończyła, to w sumie odcinek też może się skończy, bo ja już chcę to zbudować i wam wszystko pokazać. W ogóle sorry, że ten odcinek tak dopiero teraz jest, no ale się nie mogliśmy po prostu zgrać, będziemy to raczej robić częściej, jeżeli oczywiście chcecie, więc możecie też to wyrazić w komentarzach, jeżeli wam się to oczywiście podoba. I dotrwaliście aż do tego momentu filmu, więc dobra, siema. Tak, żegnamy się.
Ta, tak, żegnamy się.
Dobra, no to gdzie ty jesteś, bo bym tak wypadało razem, a nie, a nie tak z dupy.
I wypadałoby, żebym rzuciła czymś, tak?
No, z, nie z dupy. Dobra, więc znowu mam strzałę w nosie i...
Nie, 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 nie. Fu.
Znowu mam strzałę w nosie i się z wami żegnam bardzo serdecznie. Bardzo.
<laughs> Och, no.
<laughs>
Nie było tego efektu. Uhu. Dobra, jest. Pa, pa.
Serious? Dobra, cześć. Pa, pa!